Siemano. Zobaczymy, co słychać u mnie na zimowni. Jak widać, wszystko czeka do wiosny. Tu od Tomasza prezent Ovatifolia. Tutaj taki odrost jest. Już dość spory. Fajnie zimuje. Oczywiście fajnie byłoby, gdyby to było już w gruncie. <laughs> Tu pospornice japońskie. Też fajnie rosną. Elegancko. Tutaj z nasionka z Włoch magnolie grandiflory. Też ładnie sobie czekają. Tutaj strelicje też sobie spokojnie zimuje. Dzióbki jakieś widzę wychodzą. Żadnych przędziorków, żadnych wełnowców, to po prostu nic. Cytrusy. Jeden, drugi, trzeci, czwarty, piąty, szósty. Mnóstwo owocków na każdej gałązce. Tu już takie nawet do zerwania. Czekają do wiosny. Wiadomo, listki niektóre się obsypały, niektóre się trzymają, niektóre przyżółkły. Oczywiście nawożone. Wypiły już wszystko, no ale teraz już nie będę nawoził. Poczekamy do wiosny. Jak wyjadę z tym do pod folię, wtedy fajnie może ruszą, ale wydaje mi się, czemu mają nie ruszyć. Pewnie normalnie ruszą, będzie super. Mm. Tutaj Lone Star Glorio-, Gloriosa. Aż jestem ciekawy, jak ona ruszy. Eee, tutaj od Łukasza Shanghai trzy.
Już takie odrościki małe tutaj powychodziły. Do gruntu musi trafić. <laughs> Tu sprzed domu Gloriosa variegata. Wykopałem i nawet tutaj nie daje rady i gnije. To jest słaby temat. Słabiutki. Kordylina Red Star. E, trzyma się. Dolne liście odpadły. Widzę. Tam w ogóle odrost, odrost jest. Tutaj nowa czupryna rośnie. Wszystko ok. Waszyngtonia. Tutaj jest Waszyngtonia podwójna. Tam potrójna, a tu pojedyncza. Spoko, zimuje. To jest, to jest ta sama Waszyngtonia, siostrzyczka tej, co mam w gruncie. Patrzcie, jaka różnica. Grunt a doniczka. Niebywałe. Tutaj jeszcze gdzieś była kordylina Charlie Boy. Taka, taka różowawa. Testowana była. Nie dała rady, więc wylądowała do doniczki. Tu jakieś kwiatuszki. Tam trochę karpuz. Wszystko w porządku. Opuncja figowa. Wszystko w porządku. Nolinka, wszystko ok. A tutaj juka gwatemalska, wszystko ok. Cykas. Wszystko ok. Odrosty takie fajne sadzi. Z jednej strony, z drugiej. Ha! Będzie fajna, fajny krzaczek będzie. Tutaj jest e, Romanzofiana. Ta palma ma jedenaście lat z nasionka. Wygląda koszmarnie. <laughs> Ale mam ją, bo jest sentymencik. Tu z nasionka. Jedno, jest, jedno mam z nasionka. Tylko nie mogę, nie wiem które. Jedno od Artura, widzę, a jedno mam z nasionka. Generalnie są tej samej wielkości. Tak samo wyglądają e, sosny pinie. Mam jedną sosnę pinię e, od Piotrka w gruncie. Przejdziemy zaraz tam do niej. Super sobie daje radę, bo zimy praktycznie nie ma. Te też bym wkopał do gruntu wiosną, żebym nie nosił tego i nie chował sosen do magazynu, bo to bez sensu. Daktylowiec kanaryjski, a tutaj daktylowiec właściwy. No ten jest taki twardy i ma takie niebieskawe liście.
Duże przerwy między liśćmi są, a ten jest taki gęsty. Taka różnica. Oleander na pniu. Wszystko w porządku. Fajne. I tam palmetto. Jeszcze żyje, ale <laughs> jak długo to nie wiem. Nowa doniczka, nowa ziemia na wiosnę i zobaczymy, czy, czy ruszy, czy nie ruszy. Tu Yuki, aloes z Hiszpanii i z Hiszpanii agawy i nie tylko. Fajny ten aloes z Hiszpanii. Jarek przywiózł i nasionka aloifolii, juk. I też pięknie cisną. Super. To od Tomasza. Zapomniałem, jak to się nazywa. Sztywne to to twarde. Uhu. Jest tego sporo. I mangawa tutaj. A tam hawardiana i paraj i takie tam. Tu cebulki kan. Jedna kastra, druga kastra. Tutaj całe takie wiadro. I w gruncie mam jeszcze, bo robię test, czy one mogą gruntować. Zobaczymy, to też Wam zaraz pokażę. Generalnie roślinki są w super kondycji. A ciekawostka jest taka, że ja zawsze tutaj ogrzewałem. Nie dopuszczałem tu poniżej ośmiu stopni. A w tym sezonie zimowym w ogóle ogrzewania nawet nie włączyłem. I one stoją tutaj bez ogrzewania. O, tutaj jest ogrzewanie, jak widać. Klimatyzator zgaszony, bo nie ma takiej potrzeby. Zobaczymy zaraz, jaka, ile tu jest stopni. Jak tu się, jaka tu się temperatura utrzymuje, ale to jest niebywałe. Nawet jak były te mrozy, ja tu przyjechałem, a termometr pokazywał sześć stopni. Fajnie trzyma ten magazyn ciepło. To trzeba przyznać, że jest kocur. W tej chwili tutaj jest około dziesięć stopni. Przez okienka fajnie światło wchodzi, słoneczne. Słońce jest nisko zimą, więc tutaj doświetla aż do końca, tam aż do ściany. No i przez to też się tu nagrzewa. Super. Więc koszty ogrzewania w tym sezonie na dzień dzisiejszy wychodzą równe zero, jeżeli chodzi o energię.
No, ale już nie jest tak różowo, jeżeli chodzi o Waszyngtonię na zewnątrz. Idziemy zobaczyć, jak Waszyngtonia zimuje.